Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś mamy dwie fajne realizacje. Za mną X sześć czarna w metaliku i będziemy sobie robić full body P P F, z tym, że w wykończeniu matowym, czyli robimy sobie z połysku satynkę. Yy, już raz, a nawet dwa razy robiliśmy to na kolorze czarnym. Zajebiście to wygląda. Oczywiście zobaczycie sobie efekty. Yy, druga realizacja to Rubicon, Jeep Wrangler. I tutaj będziemy sobie robić zabezpieczenie też folią, z tym, że w wykończeniu w połysku. I oczywiście wszystkie elementy lakierowane wrzucamy sobie w P P F-a. E, mniej więcej one są dotąd, bo dach jest demontowalny chyba. Choć jak kiedyś robiliśmy też Rubicona, to też był demontowalny, ale był chyba lakierowany. Dobrze pamiętam, czy nie? Chyba tak to było. E, I nam tutaj w zasadzie dużo odchodzi. No i tutaj z tyłu klapa jest jeszcze. E, też trzeba będzie oczywiście okleić. Także troszkę roboty mamy. Yy, musieliśmy przeprowadzić sobie korektę lakieru ze względu na to, że auto już pojechało sobie parę razy w krzaki i niestety miało bardzo grube, grubaśne rysy i klient stwierdził, że no tak nie może być, bo ten samochód za parę lat będzie wyglądał dramatycznie i dlatego chce zabezpieczyć bezbarwną y, folią ochronną. I to też oczywiście uczynimy. I mamy jeszcze Citroena C cztery i tutaj robiliśmy sobie pakiet Special Plus. Eee, zabezpieczyliśmy sobie reflektory przednie P P F-em, yy, klamki i próg tylnego zderzaka. W pakiecie Special mamy zabezpieczenie lakieru powłoką ceramiczną, yy, felgi powłoką ceramiczną, yy, wszystkie elementy szklane, w tym wypadku szyby, lusterka, yy, mamy powłokę hydrofobową plus zabezpieczenie tapicerki wewnątrz pojazdu odpowiednimi środkami, żeby nie wchłaniała wody. Cóż więcej, my się bierzemy za tą X sześć, jeszcze ją porozbieramy troszkę, bo chcemy wyciągnąć grill, tylne lampy, żeby pochować folię, żeby nie było żadnych prześwitów połysku. I Was oczywiście zapraszam do oglądania.
Moi drodzy, ciśniemy mocno. Jak możecie zobaczyć za mną, Rubicon prawie na wykończeniu. Tam Sebek okleja jeszcze ten namiot dachowy. Zostało nam trochę dogrzać, poskładać, umyć szyby, zaczernić opony. <laughs> I, I tu będzie koniec. Mercedes, który do nas niedawno przyjechał, oklejaliśmy sobie front pojazdu. Wrzucamy zaraz powłoki na resztę elementów, które nie są chronione folią. No i najważniejsze, Najważniejsze w tym odcinku, czyli B M W X sześć, które zmienialiśmy sobie folią matową w połysku w taką satynę. Jak możecie zobaczyć, zajebiście to wygląda. Możemy sobie podejść, folia jest pochowana wszędzie, nie ma prześwitów w połysku, także tutaj jest powciskana, ile nam się tylko tak naprawdę dało. Podemontowaliśmy sobie parę elementów, żeby można było ukryć tą folię jak najbardziej. Też już jest w zasadzie auto poskładane, zostały nam takie detale jak właśnie wszystkie pianobleki pooklejać, umyć szyby, bo powłoki też są już powrzucane na koła i na szyby. I, i, i w zasadzie tyle. I czekamy na klienta, ale ja Was zaproszę do następnego odcinka, żebyście sobie mogli zobaczyć w całości, jak ten samochód wygląda już na gotowo, jak się będzie prezentował. Także to w, to w następnym odcinku będzie widoczne. Ja się z Wami żegnam. Zapraszam Was wszystkie nasze media społecznościowe. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!